Siemka, tu Paulina i to ja, Gil. Dzisiaj zaśpiewam wam piosenkę Bovska Kaktus. Robię to dla was, bo jeszcze tego za bardzo nie umiem śpiewać, ale robię to tylko dla was, bo mi się już nie chce trenować. Chwila, chwila, chwila. Chwila, chwila. Chwila, chwila. Chwilka. Dobra. O, tutaj mam taki swój podkład, co słyszę przez słuchawki do tego, żebym miała do tego śpiewania. Na głowie mam kaktusa i paproci kwiat, nie wiedzieć czemu wyrósł tu i rośnie od lat. Nie mam, nie spadam w dół, boję się. Neurologiczne sploty zwoje. I myśli szum, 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 gdy słyszę tum, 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 rozumiem mało, mapa nieczytelna. Za rogiem bum, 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 bumerangiem w głowę cios, różowe smugi, zapamiętaj głos. Zobaczę błysk, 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 a w uchu świst, świst, świst oddechu nierównego cichy bełkot. Podstępne u, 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 uderzanie zniszczyć chciał, ja stoję prosto, nie otworzę bram. Pewnie pustynia Warszawa zmieści się w środku, sadzę palmy, krzewy i zakładam ogród. Patrzę w górę, zgięta w pół, nie boję się, siła ze źródła, czuję zapach, wiem. I myśli szum, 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 gdy słyszę tum, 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 rozumiem mało, mapa nieczytelna. Za rogiem bum, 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 bumerangiem w głowę cios, różowe smugi, zapamiętaj głos. Zobaczę błysk, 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 a w uchu świst, świst, świst oddechu nierównego cichy bełkot. Podstępne u, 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 uderzanie zniszczyć chciał, ja stoję prosto, nie otworzę bram.
Siłę wiem, wiem, wiem. Patrzę w górę, nie boję się. Czuję siłę, wiem, wiem, wiem. Patrzę w górę, nie boję się. Czuję siłę, wiem, wiem, wiem. Patrzę w niebo, nie boję się. Czuję siłę, wiem, wiem, wiem. Patrzę w niebo, nie boję się. I myśli szum, szum, gdy słyszę tum, tum, tum. Rozumiem mało, mapa nieczytelna. Za rogiem bum, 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 bumerangiem w głowę cios, różowe smugi, zapamiętaj głos. Zobaczę błysk, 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 a w uchu świst, świst, świst oddechu nierównego, cichy bełkot. Podstępne uderzanie zniszczyć chciał, ja stoję prosto, nie otworzę bram. I myśli szum, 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 gdy słyszę tum, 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 rozumiem mało, mapa nieczytelna. Za rogiem bum, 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 bumerangiem w głowę cios, różowe smugi, zapamiętaj głos. Zobaczę błysk, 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 a w uchu świst, świst, świst oddechu nierównego, cichy bełkot. Podstępne uderzanie zniszczyć chciał i stoję prosto, nie otworzę bram. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i zrobiłam to wszystko dla Was, więc dawajcie dużo łapek w górę i subskrypcji. Pa! Buziaki.